Chrońmy lasy, chrońmy lasy, chrońmy lasy cały czas. Chrońmy lasy, chrońmy lasy, chrońmy lasy cały czas.
Każdy dostaje teraz rękawiczki, żeby nie pobrudzić, nie pokaleczyć rąk. Jasne, jasne. Ale wiesz, że papierek w rękawiczki.
Niech żyje las! Czysty las!
Panie leśnik, rękawice raz proszę.
To mi się źle kojarzy.
O tak.
Niestety ja nie wiem.
Śmieci, odpady, niepotrzebne rupiecie, to wszystko w miejscu, które miało emanować radością, optymizmem, spokojem. Świat traci urok, gubi się ład i harmonia, zatraca się naturalny porządek rzeczy. Ale przecież nie musimy patrzeć na to z założonymi rękami. Zawsze można coś zrobić. Zacznijmy od siebie, od własnych działań, bo one też mogą zmieniać świat.
Tomasz pójdzie, nie idź tam, Tomasz.
Trzeba dbać o las, żeby były takie piękne grzyby.
Zaraz spotkają się w tym miejscu dwie grupy sprzątające co? Co robimy dzisiaj?
Sprzątamy śmieci.
Śmieci! Sprzątamy śmieci, panie Jacku.
Tak, ale gdzie sprzątamy śmieci?
W lesie!
W lesie.
W lesie!
W lesie.
W głębokim lesie.
Dużo śmieci zebraliśmy?
Tak! Smutne bardzo.
Nie ma się z czego śmiać.
Te lasy polskie są tak zaśmiecone i Polak nie potrafi szanować zieleni. A tu jest pięknie, prawda?
No.
Można oddychać świeżym powietrzem. Co jeszcze można robić w lesie?
Biegać.
Biegać.
Sprzątając las, ratujemy świat. Nie godzimy się na bezradność. Przywracamy światu kolory, kształty. Uśmiecha się do nas słońce.
Jesteśmy jednymi z wielu stworzeń zamieszkujących świat. Nie jesteśmy jego jedynymi właścicielami. Potrzebujemy świata czystego i zadbanego, a on potrzebuje naszego zaangażowania i działania. Chcemy, by las był zielonym symbolem radości i nadziei na lepsze czasy.
Ale czy my w lesie możemy krzyczeć?
Nie.
Jak się wam podobała wycieczka do lasu?
Wspaniała.
Ale nie krzyczymy.
Fajna była wycieczka.
Fajna!
Fajna.
Tak!
Co?
Ekstra masakryczna! Z ogniem!
Słuchajcie, co dzisiaj robiliście w lesie?
Sprzątaliśmy las.
Jeszcze raz, co robiliście?
Sprzątaliśmy!
W lesie.
I powiedzcie mi, było dużo śmieci w lesie?
Tak.
To dobrze, że są śmieci w lesie? Nie. Jasne, że tak.
Czysto.
Powinno być czysto. Super. Brawo!